Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Bomby. Jest ze mną Wojtek.
Z gry bomby jestem, dzień dobry.
I Wojtek jest gdzieś... Czekaj, jak ja będę po... Gdzieś tu będzie. Nie wiem jeszcze.
Gdzieś będę, no <laughs> może tak.
Nie mam pojęcia. To zaczynamy sobie od bomby. Bierzemy tą pierwszą bombę, bo Wojtek powiedział, że mamy to powtórzyć.
Tak, słuchajcie, zaczniemy sobie od początku. Seria będzie też jakby wymienna, więc i tu, i tu będą odcinki, to pamiętajcie, że, żeby do mnie zajrzeć. Bo tam co się działo, to ja wam powiem, kurde.
Halo? Dobrze mi szło.
Ale Tomku, plus jest taki, że możesz te odcinki wrzucać nie wtedy, kiedy ja. <laughs> Nie trzeba czekać.
A nie. I nagrywamy sobie na zapas, żebyście nie byli zdziwieni, ale będziemy się odnosić do waszych komentarzy.
Znaczy ten i następny odcinek, więc jakby z tego odcinka, co teraz widzicie, nie wiem czy z następnego, ale weźmiemy wasze rady i ja tam też prosiłem w sumie o taką skróconą wersję gdzieś na Instagrama, jakbyście nam mogli to wrzucić, to byłoby, byłoby spoko.
Tak, żebym nie czytał tego całego.
Dobra, jedziemy! Jallo!
Klikam. Eee, czas pięć, moduły trzy, pomyłki trzy, start.
Dziwnie nie patrzeć na tą bombę, tylko na ten...
I, i postaram się tą kamerę potem przestawić na następne.
Mhm.
Żeby to moją zachrystię, klamkę od zachrystii nie było widać. Dobra. Start. Y, mamy z y, kabelki.
Ile?
Y, raz, dwa, trzy, pięć.
Jeśli ostatni przewód jest czarny, um, jeśli występuje dokładnie jeden czerwony i więcej niż jeden żółty, przetnij pierwszy przewód.
Nie. Tak. Tak. Okej. Okay. Mamy znaczki. Te y, apostrof, kółko.
Symbole, no.
Dobra, mam A w środku z T. Mam znaczek H z dzyndzelkiem.
Mhm.
Mam znaczek Harry'ego Pottera i balonik y, O z kreską w dół. Balonik.
To chyba będzie to, bo mam nadzieję, że to jest Harry Potter. Balonik.
No.
A T.
No.
Potem jest odwrócone Y, znaczek Harry'ego Pottera, ośmiornica H i C.
Dobra, mam, mam to. Y, mam teraz tak, przytrzymaj przycisk niebieski.
Mm. Dobra, jeśli mam, jedno, więcej niż jedną baterię. Nie, dobra, to jest detonuj. Niebieski z.
Y, przytrzymaj.
Ma więcej niż dwie baterie i wskaźnik F R K.
Ma dwie baterie i wskaźnik F R K... Nie ma.
Dobra, przycisk czerwony. Dobra, no to kliknij i przytrzymaj, powiedz mi jaki kolor.
Niebieski?
E, cztery.
Jest.
A, no tak.
Dobra, za głośno.
Ale to tylko jest na tym etapie.
Aha, okej, dobra.
To jest zawsze głośno.
Się usiądę sobie wygodniej.
Ale mogę być głośniejszy.
Przyciszę cię. Dobra, ile mamy? trzy czterdzieści sześć nam zostało.
No to ładny czas.
Uuu, w top dziesięć procent.
Ładny. No dobra, jedziesz dalej.
Jadę dalej. No to teraz tak, sekcja druga, coś starego, coś nowego.
Let's go.
Pięć czasu, trzy moduły, trzy pomyłki.
Mhm.
Och, jeszcze i motor jedzie.
<laughs> Się tak słyszę. Kolejny y, utrudniacz.
Się kuźwa rozwinął prędkość, no. E, dobra, mamy kabelki.
Ile?
E, trzy.
Eee, nie ma czerwonych.
Jest.
Eee, jeśli ostatni przewód jest biały.
Nie.
Eee, jeśli występuje więcej niż jeden niebieski.
Nie. Więcej niż jeden?
Eee, eee, ostatni przewód.
Nie, mamy jeden. Dobra. E, czerwony przycisk naciśnij.
Eee, czerwony naciśnij, czerwony naciśnij. Ma, dwie baterie F R K się świeci.
Więcej niż dwie baterie F, F R K się nie świeci.
Dobra. Eee, czerwony jaki tam był?
Naciśnij.
Eee, no to podaj mi kolor.
A jakiś...
Naciśnij i podaj mi kolor.
E, właśnie błąd mi wyskoczył.
Ale trzymaj.
Dobra, nie, dobra, no niebieski.
E, cztery.
Dobrze jest. Teraz mam cyferki trzy na dwa, wiesz to jak pozycję.
Zapisujesz sobie to?
Nie. Wyświetla mi się trzy.
Aha. Eee, no to na trzeciej pozycji.
dwa. Ja nauczę się to pisać. Teraz wyświetla mi się dwa.
Na tej samej pozycji co w etapie pierwszym.
Czyli na trzecim. No. Wydałem, była dwójka jak coś. Wyświetla mi się dwa.
Eee, z tą samą cyfrą co w etapie pierwszym.
Co tam było? Dwa?
Ja nie wiem.
Dobrze, tam było dwa. Pierwsza pozycja była, jak coś. Jeden się wyświetla.
Eee, na tej samej pozycji co w etapie pierwszym.
To było tu, na trzecia? Dobrze, trzy na trzy było. Dwa.
Eee, z tą samą cyfrą co w etapie drugim.
Tam było dwa czy trzy?
Nie wiem.
Wojtek.
No nie wiem, no.
To było dwa. Dobrze.
<clears throat> Tylko mój drogi, jak ja mam to zapisywać, to ty mi mów, jaka liczba na której pozycji. <laughs> No, coś jeszcze masz?
Nie, zrobiliśmy już. Już koniec.
A, no okej. Okay. Nie no, ale...
Dwa pięćdziesiąt zostało. Dobra, ja w ogóle zapomniałem o tym. Ja muszę się nauczyć to zapisywać. Na następny raz się postaram.
Znaczy, no ja to będę zapisywać w razie czego, tylko mów mi, że masz na przykład dwójkę na trój, na dwójkę na trójkę na trzeciej pozycji, tak?
Wiem.
Bo inaczej to
A to był falstart z mojej strony. Dobra.
nie da rady, no.
E, podwoj, podwój swoją forsą. Sześć modułów, trzy pomyłki, pięć minut. Start.
Let's go to the beach, bitch.
A się boję. Mamy kabelki.
Ile?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
E, nie ma żółtych.
Nie ma.
Ostatnia cyfra numeru seryjnego jest nieparzysta.
Ostatnia... Halo, nie... N S O, seryjny, ostatnia jest cztery, jest parzysta.
Dobra, to czyli dalej. A nie! Czekaj. Ostatnia cyfra numeru seryjnego jest nieparzysta. Nie, no dobra, ma parę. E, jeśli występuje dokładnie jeden żółty przewód,
Nie.
e, nie występują czerwone,
Występuje.
czwarty przewód przetnij.
Dobra, jeszcze raz kabelki. Trzy.
E, masz czerwone?
Nie.
Ostatni przewód jest biały.
Nie.
E, więcej niż jeden niebieski.
Tak.
E, przetnij ostatni niebieski przewód.
Nie.
Jak nie?
Nie. Były trzy kabelki.
No tak.
No.
Jeśli nie ma czerwonych przewodów, no to przetnij drugi przewód.
Nie ma. Powiedziałeś mi drugi niebieski. Jest dobrze.
Ale tym... Dobra, nieważne. Next.
Mam e, znaczki A T. Mam H z dzyndzelkiem, ośmiornicę i znaczek Harry'ego Pottera.
No. Yy, dobra, no to yy, będzie A T.
No.
Yy, potem jest Y, znaczek Harry'ego Pottera, ośmiornica H.
Dobra. Teraz mam e, znowu znaczki. Mam Y do góry nogami, C...
No. Poczekaj, poczekaj, Tomek, poczekaj. Y do góry nogami, no.
Y do góry nogami. C w kółeczku, pustą gwiazdkę i cycki. Z kropką.
E, to C w kółeczku, cycki, Y i gwiazdka.
No. Dobrze. Teraz mam niebieski przycisk detonuj.
E, dobra, jeśli przycisk jest niebieski. Masz więcej niż jedną baterię?
Znaczy, w... tak.
I masz napis detonuj.
Tak.
To naciśnij natychmiast puść, puść przycisk.
Dobrze. I jeszcze raz przycisk niebieski, ale piszę przerwij.
E, kolor mi podaj.
Yy, kliknąć, trzymać, dobra. Yy, żółty.
E, pięć.
O Boże. osiem, siedem, sześć, pięć. Dobra, zrobione.
Nie pamiętam.
Wow.
E, musiałem popieprzyć.
Nie, bo ty mi nagle powiedziałeś przetnij drugi niebieski. No to...
Nie, bo ja cię, nie, bo ja szedłem po kolei i było, jeśli nie ma czerwonych przewodów, ja teraz nie pamiętam, czy ty mi powiedzieli, że są, czy nie ma. Ja chyba, ja chyba źle zrozumiałem po prostu.
No, a ja takie przetnij drugi niebieski.
No, no.
Pierwszy, drugi.
Nie, bo potem, nie, bo potem, bo potem właśnie jest tak, że ty mi powiedziałeś, bo jeśli występuje więcej niż jeden niebieski przewód, przetnij ostatni niebieski przewód.
Pierwszy.
Więc dobra, to okej, dobra.
No i właśnie wziąłem ten ostatni. No dobra.
No, to tam ważne, że zrobione, no,
Tego jeszcze nie robiłem. Jeden stopień wyżej.
nie urwało nam rąk, tak?
Cztery moduły, trzy pomyłki, pięć minut. Start.
Dawaj.
Ten ekran jest tylko dla twoich oczu, wiem.
Napiję.
E, dobra, mam kabelki i mam ich chyba cztery? Trzy, raz, dwa, trzy, cztery. Cztery kabelki.
E, jeśli występuje więcej niż jeden czerwony, ostatnia cyfra numeru seryjnego jest nieparzysta.
Tak. Um, jest parzysta.
Dobra. Jeśli ostatni przewód jest żółty, e, jeśli występuje dokładnie jeden niebieski,
Nie. Nie.
e, jeśli występuje więcej niż jeden żółty, e, drugi przewód.
Nie. Dobrze. E, czerwo- e, żółty przycisk przerwij.
E, żółty przerwij. Żół... Masz dwie baterie i wskaźnik F R K?
Mam dwie baterie i w... więcej niż dwie baterie i nie, nie ma F R K.
Dobra. E, czyli masz przycisk żółty, przerwij.
Przerwij, no.
E, dobra, no to podaj mi kolor.
E, biały.
Jeden.
sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, Simon mówi.
Simon said.
Zielony.
E, poczekaj, poczekaj, poczekaj. E, masz samogłoskę albo spółgłoskę?
Eee, P C H W.
P, C, H, W, czyli nie ma samogłosek.
Żółty.
Dobra, co ci miga?
Zielony.
Mamy pomyłkę?
Nie.
E, dobra, to zielony, zielony.
Dobra. Żółty.
Czerwony.
Czyli zielony, czerwony. Czerwony. Zielony, czerwony.
E, niebieski.
Zielony, czerwony, niebieski. Dobra. No. Dobra, zrobione. Teraz mam tak, wyświetla mi się trójka i mam te cztery, co mam wybrać. Pozycja, wiesz.
No dobra, no.
Trójka mi się świeci.
E, trzecia pozycja.
Czyli na trzeciej pozycji jest trójka.
Dobra, trzy na trzy.
Trójka.
E, na pierwszej pozycji.
Jeden na jeden.
Dobra.
Jedynka.
E, z tą samą cyfrą, co w etapie drugim, czyli jedynka.
Czyli jeden na dwa.
Czyli jedynka na dwójce.
Jedynka jest na dwójce, no.
Dobra.
E, dwójka się wyświetla.
E, na pierwszej pozycji.
Jedynka jest. Jedynka.
Mm, z tą samą cyfrą, co w etapie pierwszym, to była trójka.
Czyli, o dobra, nieważne, czy tam jest. Zrobiliśmy to.
Zrobiona bomba.
Co?
Bomba zrobiona.
Tak, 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 tak.
No i gituwa.
Boże.
Chyba zrobiliśmy u ciebie więcej niż u mnie w pierwszej bombie. W pierwszej bombie.
E, bo ty już sobie skracasz czytanie, a ja strzelam od początku cały czas jeszcze w tamtych.
A no, no tak, no ja, ja to tak <laughs> Ogarniam, jak ogarniam.
Dobra, nabierz tempa. No i tu się zacznie hardcore. Trzy moduły, trzy pomyłki, trzy minuty.
Let's go!
To the beach, beach. Teraz to może być hardcore. Dobra, widzę, że mamy kabelki.
Mhm.
Tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Jeśli ostatni przewód jest czarny, e, występuje dokładnie jeden czerwony.
Nie. Nie.
E, jeśli nie ma czarnych,
Jest.
e, pierwszy przewód.
Dobra, teraz mam trójkę, wiesz, trzy na pozycji, coś tam.
Mhm.
Czyli trójka.
E, trzecia pozycja.
Trzy na trzy. Wyświetla mi się cztery.
E, czyli trzecia pozycja.
Trzy na dwa.
Czyli dwa na trzy.
No. Jeden się wyświetla.
E, z tą samą cyfrą co w etapie drugim, czyli to była dwójka.
Czwarta pozycja teraz była. Dwa na cztery. Trójka się wyświetla.
E, na tej samej pozycji co w etapie drugim, czyli na trzeciej.
Na trzecie to jest jedynka.
Dobra.
Dwójka.
E, z tą samą cyfrą co w etapie drugim i to była dwójka.
Jedynka. Dobra, teraz mamy labirynt. Teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Czwarta kolumna, ostatni wers. Mam kropkę.
Czwarta kolumna, ostatni wers.
I piąta kolumna, trzeci wers.
E, Tomek, czwarta kolumna, ostatni wers, nie mam nigdzie kropki. A nie, czekaj, mam.
Czwarta, raz.
I przedostatnia trzeci?
Tak.
Dobra, a gdzie jest e, kropeczka twoja biała?
Biała kropeczka jest w drugim rzędzie, trzeci wers.
Dobra, a czerwone?
W czwartym, trzeci wers.
Jest tutaj. E, dobra, e, lewo,
No.
góra,
No.
prawo, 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 dół i w lewo.
No. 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 W dół. Gotowe. U mnie może być ten problem, bo mi się myszka psuje i mam często podwójny klik i bałem się, że mi to spieprzy.
A strzałkami tam się nie da?
Nie wiem, nie próbowałem.
To ja nie wiem, ale ważne, że rozbrojone.
O, A B C, rozbrojona bomba, super. <sighs> Dobra.
No mówię, wiecie, z bombą jest ten problem, że trzeba się jakby do niej
Siądę lepiej. Przyzwyczaić? Ogarnę?
przyzwyczaić i ogarnąć co i jak, bo u mnie z labiryntem, jak ja na początku tłumaczyłem Tomkowi, to w ogóle był... <laughs> Nie, nie widzieliśmy w ogóle.
Ja w ogóle nic nie wiedziałem wtedy.
Tak. Więc to, więc to nie jest tak, tak źle, tylko właśnie trzeba po prostu dojść do takiego, wiecie, że robić to i po prostu prędzej czy później.
Ale szybko to ogarnęliśmy.
Więc te pierwsze takie doświadczenia z tymi nowymi elementami na pewno będą trudne.
Dokładnie. Dobra, ale to sobie zakończymy. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, to piszcie w komentarzach, żeby nas motywować. Dawajcie łapkę w górę i był ze mną Wojtek.
Byłem.
I byłem też ja. Do następnego razu. Pa, pa!
Pa!